Siemaneczko, siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie. Chciałem was poinformować o takim bardzo, bardzo, bardzo fajnym, znaczy nie, o takim fakcie, tak, mam sklerozę, nie zaplanowałem live'a z widzami, nie zrobiłem głosowania. No i teraz to naprawimy. Teraz to naprawimy. Jutro o godzinie 17 będziemy grać w Battlefield 4 na PS4 z widzami. Siema Ozzy, siema Dek. Tak, niestety, jak widzicie, teraz idę sobie właśnie do roboty. Niestety, ale spokojnie, zapomniałem też zaplanować live'a, siema Wilku, zaplanować live'a, ale nic nie przepada. Godzina 17 jutro będziemy grać w Battlefield 4. Pamiętajcie, widzimy się na serwerach. Chwilę możemy pogadać, bo jeszcze mam troszeczkę czasu. Siema Dawid. Siema, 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 siema. Ojejku, o której wracam? W domu będę około godziny 4 rano. Także nie wiem, czy będziecie jeszcze, ale nie zamierzam grać. Pójdę spać, żeby być wyspanym. Siema Fajew, siema Matix. Witam was. Czupakabra? Nie, nie ma nic. Siema, siema. No niestety. Tak wyszło. Praca niestety chyba trochę ważniejsza, nie? No, także jak coś, to widzimy się o 17 jutro BF4. Siema Nagasz, siema, siema. Pokaż okolice. Ale tu nie ma nic ciekawego. Czekajcie, pokażę wam okolice. Megalodon. A propos megalodona. To jest kałuża. Przypadek? Nie sądzę. Tak to wygląda okolica. Idę sobie tak między ogródkami działkowymi. Właśnie teraz. Kałuże są, megalodonów nie ma. Niestety. Nie wchodzi. <laughs> Ale małe opóźnienie jest na tym live'ie. No widzicie, nawet nie miałem kiedy się ogolić, kurka. No. Fajnie Kromka to tam opisał w tym filmiku, jak to zrobić. Trzeba to kiedyś spróbować. Ej, wykupimy sobie serwer i spróbujemy to zrobić na BF1. Ale to kiedyś, w przyszłości. Co wy na to? O, nie chce mi się iść do roboty. Siema Andrzej. Nie chce mi się iść do roboty, a wypadło tak, że idę cały majowy weekend do roboty. Niestety. Ale słuchajcie, to będzie chyba 6, 7, 8, 9 i 10 maja mam wolne, także... O, Łukasz, pozdro! A poznajesz? Poznajesz ten teren? Ten tutaj terenik? Może poznajesz Pogoń na Zaborzu. No, ja tu niedaleko mieszkam.
Pozdro, pozdro. Możecie tam połapkować zapis tego live'a, kto ogląda zapis, a kto ogląda live'a, żeby więcej ludzi zobaczyło, że gramy w Battlefielda 4. Ja nigdzie nie dawałem info, zapomniałem zaplanować wydarzenia. Aha, na Janku, a spoko Łukasz. Spoko, spoko. No, nigdzie nie dawałem info, że będzie live z BF4. Zapomniałem głosowania zrobić, ja to po prostu mam takie o właśnie, takie, a nie inne. Sklerozę. Sklerozę mam. Po prostu. No. Także jutro 17 BF4 z widzami. Będziemy pykać. Pewnie mistrz broni. Kurde, zagrałbym na jakichś dodatkach z Battlefielda 4, bo zawsze gramy tą podstawkę. Zagrałbym jakichś dodatków troszeczkę. Co wy na to? Chętni na dodatki? Na dodatkach nie... O, no to może zbierzemy ekipę. Zbierzemy ekipę banbojowej społeczności. O 17 Andrzej gramy. Zbierzemy ekipę społeczności banbojowej i zagramy, rozkręcimy jakiś serwer. Siema Krzychu. A, Wilku, ty nie masz dodatków do Battlefielda, przecież to teraz grosiki kosztuje. Chyba. Wiem, że jakieś promocje były niedawno. No, byku, ty ostatnio wygrałeś mistrza broni. No, ja wiem, że ty chętny. Nie no, PS3, ja muszę, wiecie co, tego 6, 7, 8, 9 lub 10 maj chyba się coś pojawi z PS3. Zrobimy jakiegoś live'a z BFA 4 na PS3. Tak można zrobić. Bo prawdopodobnie w tym terminie będę miał wolne, także ja tak planuję. O. O co tu biega? No, takie szybkie info, bo nie zaplanowałem live'a, Krzychu. Nie zaplanowałem głosowania, nie zrobiłem głosowania na grę z widzami. No i tak troszeczkę się muszę wytłumaczyć z tego chyba, nie? Taki nieogolony, w sobotę, do roboty. Tu są jakieś efekty nawet. Patrzcie teraz. Patrzcie, co się dzieje. Bang! Dokumentalny efekt. 8 mm efekt. O, nawet Nightbot przyszedł. Pff. Dobra, bez efektów. Co tu jeszcze jest ciekawego? Wyłącz mikrofon, to nie.
No. Jaki pluton w BF1? BanBoy Squad. Ja też mam przygotowane już do publikacji właściwie wideo. Znaczy nie, może nie tak, nie przygotowane do publikacji, ale materiał wideo jest nagrany. Wystarczy podłożyć mój piękny, przepiękny, skowrończy głos z komentarzem, jak dołączyć do plutonu i będzie na kanale też instrukcja. Jak wyszukać, jak dołączyć i tak dalej. A gdzie ja się szwendam? Aga. Praca. Niestety. No, tak se idę. Widzicie, nawet trąbią na mnie. <laughs> Haha, ktoś mnie rozpoznał. Nie, tu mnie nikt nie zna, że ja sobie na YouTubie coś robię. I dobrze. No, BanBoy Squad. To jest Pluton na Battlefieldzie 1. Nie, nie, to nie jest praca moja, Aga. Mam problem z BF1. Po aktualizacji cały magazynek ładuje w kolesie, nie pokazuje żadnego hita. O kurczę, pierwszy raz coś widziałem. A jaki masz ping? Może nie na ten serwer? Aha, dobra, spoko, Draxon. Ogarnę to, jak będę na kompie, wiesz? Siamiluch. No, do pracy idę. Jeszcze muszę wodę sobie kupić. Powiedzcie mi tylko, czekajcie, muszę zerknąć, która jest godzina. A, jeszcze mam 10 minut. Jeszcze muszę iść wodę kupić. Takie tam przyziemne sprawy. Około 70, no to nie, no to ping to nie jest problemem. Jeśli o ciebie chodzi. <laughs> Nie, tak to nie działa, Przemek, żebym wypił teraz piwo i dostanę nieśmiertelnik. A za co pracuję? Jak za co? Za pieniądze. Nie, jak dzisiaj pójdę do pracy, to będę miał jeden dzień wolnego gdzieś tam w maju. Dzisiaj, jutro i tak dalej. Dobra, to było takie szybkie info, ja już dochodzę do sklepu. A jaki fach? Wygoogluj sobie, że jestem rylem. Jutro o 17, Andrzej. Jestem rylem, wygoogluj. Co znaczy słowo ryl? Ryl. Dobra. Ja będę kończył, bo idę właśnie do sklepu, będę wchodził. Tak jest, Fajow, dokładnie. Oh. Czy robię easter egga z rekinem? Słuchajcie, wykupimy serwer i zrobimy go wspólnie.
W grze możesz poszukać składu BanBoy Skład przez Battlefielda 1. No, dobra. Trzymajcie się. Jutro 17 Battlefield 4. Być może na dodatkach, może nam się coś uda rozkręcić. Gramy, bawimy się i tak dalej. Siemanko. Na razie. Takie szybkie info dla Was. Dobra. Bye.